Hello. Kurwa, pizga jak skurwysyn, nie? Jestem gdzieś na otwartym polu. Będę teraz testował kolejnego browara. Tego szwedzkiego. Bo właśnie, bo ja nie brałem tych piw, co piłem, tylko brałem te browary, których nie piłem, nie? Bo ja mam tylko jedną półkę tutaj z browarami, nie? Tam był taki, co bym dał. Heineken był w miarę przystępnej cenie, tam za 6 browarów półlitrowych, to było chyba 16 koron, nie? Taki nie czteropak, tylko sześciopak, nie? No, a tak to właśnie takie, bo tam jeszcze Carlsberg był, Heineken z takich znanych, no i co jeszcze było? No i chyba tyle, i tak to resztę chyba wszystkie wziąłem, te co były browary takie, których nie piłem, nie? Na takim przystanku sobie gdzieś, kurwa, walę browara. Zobacz, tam sobie tutaj ktoś jedzie, spokój. I dlatego tak pizga, bo tu jest otwarta przestrzeń i wszędzie te wiatraki, nie? Zobaczcie, jak wieje, jak one nakurwiają, nie? Tam jest, kurwa, fajna. Tutaj w ogóle są takie krowy. A powiem wam, o, trochę byłem na tej wsi, nie? Tam jeździłem na wakacje. Jeśli chodzi właśnie o rolnictwo, no to właśnie tu zajebiście mają krowy, to mają pastwiska w ogóle, widziałem tam pastwisko było, dodam fotę jakąś tam, bo zrobiłem parę. I normalnie fotę, normalnie krowy normalnie mają pastwisko przy morzu i normalnie <laughs> chyba chlaptają wodę, kurwa, z morza, nie? Czy tam, co to jest? O, morze chyba. Nie, to jest Bałtyk, Bałtyk tu jest, no. Ja walę kolejny browar. A właśnie, kurwa, nie pokazałem wam, jaki, kurwa, ham ze mnie, nie? Straszny ham. Czekaj. Takie coś. O Jezu. Takie coś, to tak to 3,5% też, to nie ma więcej procentów niż 3,5%. Takie fajne te piwko, fajna pucha. 2,8, sorry, to ma 2,8. Ale zaraz wam coś powiem, tylko się napiję, zobaczę, co to jest za smaczek. A czasami tak właśnie przerywa, bo jak odwracam kamerę, to się nie nagrywa głos wtedy, nie? I przerywa tak strasznie. Teraz właśnie muszę się zamykać, dopiero odwracać kamerę.
No to powiem wam, jest całkiem przyzwoite, te piwko całkiem jest przyzwoite, nie? Całkiem przyzwoite. Pripas Bla Folkol. Folkol. Fajne piwko, dobre. 2,8%, nie? I właśnie wracam do tego tematu. Piję teraz czwarte piwo. Czwarte piwo piję. I powiem wam, że czuć kurwa trochę te procenty, nie? No nie aż tak bardzo, żebym kurwa już się odpalił, ale tak czuć, nie? Tak swojsko, tak. Na 3,5% to wam powiem, że spoko to wchodzi, nie? Patrzcie sobie, bo tutaj jest lepszy widok z tej kamery. Fajne, to jest w ogóle pierwszy raz takie, jestem w takim miejscu, że normalnie jest że jest nad morzem i jest normalnie wioska, nie? Powiem wam, że całkiem spoko. Całkiem, albo powiem wam nawet, że kurwa w chuj zajebiście, a nie całkiem spoko, że tu jest normalnie wioska, jest tam, są 5 sklepów, tak jak teraz to się przeprowadziłem do Męciny i jest morze, nie? Kurwa zajebiście, nie? Tylko że gór nie ma, no to jest ten minus, że tutaj właśnie nie ma gór. Tylko jest morze, zamiast góry jest morze, nie? Ale też spoko, nie? Pierwszy raz jestem w takiej miejscowości, nie? Tutaj moja Kawasaki czeka już, kurwa, aż wsiądę i pojadę, kurwa, na kolejny przystanek.